Halo, powiedz halo. Cześć, witamy serdecznie tutaj w nowym dniu, 10 grudnia. Otwieramy ponownie kalendarze i zaczynamy od kalendarza herbatkowego. Teraz losuję. No, no, no. Ciągnij, ciągnij, ciągnij. I pokaż, co tam. Do mamy jest czoko. Czoko herbatka. Do papy jaka będzie herbatka? Losuj do papy. Papa też dostanie fajną herbatkę. Klasik do papy. Mamy klasik. I tak. Do Kacpera Lego. Kalendarz. Szukaj numeru 10. Tutaj. I co tutaj się kryje pod numerem 10? To jest trochę jest taki zwichrowany już ten kalendarz. O, mamy panią. Mamy panią z miotłą sprzątającą. Tutaj. O, tu jest pani z miotłą sprzątającą. Za chwilę ją poskładamy. I powiem Wam szczerze, że wczoraj miałam iść z Kacprem do fryzjera, ale krótkoterminowo niestety musiałam odwołać termin, bo Kacper mi zwymiotował i po prostu jest chwilowo taki, no wiecie. Dzisiaj już się lepiej czuję. Wczoraj miał jeszcze chwilowo, w sumie nie było tak dramatycznie, może coś źle zjadł albo coś, to nie wyglądało na zwykłą biegunkę jakąś taką. Raz tylko zwymiotował, raczej nie było tragicznie. Miałam jeszcze leki z Polski, ale zakupiłam tutaj też leki, więc jakoś lepiej jest. Kacper już dzisiaj lepiej. Wczoraj w sumie wieczorem też zaczął jeść, także nie jest źle. No, także jest dobrze. Tak? Kacperku? Nastraszył mnie, no ale co mam zrobić, nie? Takie życie, wirusy jakieś wiszą w powietrzu i tego nie unikniemy, więc wiecie. Teraz poskładam Ci tą panią, tak? Tutaj, o, w zielonym kostiumie.
Pani z miotłą. Tylko nie wiem, w którą stronę ten szalik. Możliwe, że w tą. No dobra. Przyczepimy głowę teraz. Najlepiej się ludziki w Lego składa, bo ja wam powiem, ale ona ma minę taką złą. Bo po prostu jest najprościej, nie ma tyle ceregieli. Ale miotły by mogli dać dwie na zapas. <laughs> Zawsze na zmianę, nie? Ale po co dwie miotły? Ostatnio, a propos miotły, kupiłam nowy ten dół do tego sztyla. No i chodzi o to, że Kacper zauważył nową miotłę w kuchni, więc tak wygląda ta pani. Proszę, dla ciebie. Fajne? Pani z miotłą, tak? Schön? Podoba się. Dobra. Lecimy z kalendarzem z Harry'ego Pottera dla papy i numer 10. Kaspu. Kaspu. No dobra, zajęty jest chwilowo. No gdzieś 10. Gdzie jest 10? 10. Kacper rozumie po polsku. No coraz lepiej, coraz lepiej. Ojejku. Coś się naprawdę widzę. Zobaczymy, jak to jeszcze dzisiaj przez dzień będzie. Ale raczej powinno być ok. Zaś się nie umiem do kalendarza dostać. Zwali, muszę z drugiej strony otwierać. Zaś zepsułam drzwiczki. Ale mamy drugą skarpetę do peronu 9 3/4, więc już mamy kolejną parę. Czyli to będzie do papy. Plastik. I otwieramy numer 10 z Balei. No. Otwierasz numer 10? Kaśpu? Numer 10 gdzie jest? 10. Gdzie mamy numer 10? Tutaj. Coś długiego znowu. Ojejku. O, jakieś kremidło? Nie. Fußbutter, czyli masło do stóp. Także no przyda, powiem się, bo ja mam problem ze suchą skórą, więc wiecie, wszystko jest w jak najlepszym porządku. Póki co podoba mi się ten kalendarz. Wszystko się przyda, więc jest ok. Numer 10, Kaśpu z myszką. Gdzie jest numer 10? Książeczka. Kacperku, halo.
Oglądamy numer 10? Albo cię mama znajdzie. No dobra, cię mama znajdzie. Tu jest numer 10. Tak? Z myszką. Tak wygląda numer 10. Z jakimś takim stokiem narciarskim. Proszę, to dla ciebie. I mamy ups, żelkowy kalendarz do Kaspiego. Numer 10. Haribo. No. Kaspu, gdzie jest numer 10? Kuk, kuk. Interesuje go ta miotła. No dobra, to znajdę tobie, co? Mam tobie znaleźć? Ja już widzę, ten numer 10 jest na samym dole. Także otwieramy i zobaczymy, co tu jest. O, patrz! Wreszcie coś innego. Mało mam kuleczki. Proszę, to dla ciebie. Takie ładne kuleczki z mało mam. I mamy numer 10 z Aldi. Mam otworzyć, tak? Proszę. To jest do ciebie. I numer 10 z Aldi. Szukamy, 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 szukamy. Jest na samej górze. Tutaj. Nowa czekoladka. Do Kaspiego. I mamy... Aha. Tu jest takie coś, żeby zrobić sobie jakieś takie dekoracja ręczna na stół. Taki tutaj link jest podany. No całkiem, całkiem nie jest źle. Więc zobaczymy, co to będzie znowu. Ok. Lecimy dalej. I mamy kalendarz ze smaczkiem do Boba numer 10. Szukamy, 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 tak? Zobaczymy. Tu jest numer 10. I mamy kolejne takie o dwa smaczki. Już raz takie mieliśmy, więc jest ok. Także tak. Może dla Kaspiego zdrówka. Dzisiaj już jest lepiej, więc odczekamy. Dobrze, wiecie co? Dobrze, że Kacper tutaj się to wczoraj stało, nie tam w tygodniu, żeby musiała po niego jechać do szkoły. Po prostu już się zaatakowało to i jest już dobrze, także te 2 dni Zobaczymy i nie, Kaspi, będzie dobrze, tak? No, a propos, teraz sobie niedawno zakupiłam takie dwie płytki do słuchania, do odprężenia się. Taki mały prezent jakby sobie <laughs> urodzinowy zrobiłam. One nie były drogie, ale mają dobre oceny, bo chciałam coś po prostu podobnego sobie kupić, tak jak kiedyś tam słyszałam u kosmetyczki, takie, można powiedzieć, odprężającą muzykę, więc wiecie, na co dzień w różnym stresie człowiek żyje, a pewne rzeczy są bardzo przydatne, więc coś dla siebie i Kacperek może sobie też posłuchać, może mu się też spodoba. Tak? Kaspi, będziemy robić relaks, tak? No. To widzimy się w następnym otwieraniu jutro. Do następnego, do zobaczenia. Cześć! Cheese! Cześć!